No to zaczynamy! Podobno w świecie YouTube'a mam tylko trzy sekundy, żeby zwrócić waszą uwagę. Let's get it started! O, siemanko. Moje notatki. No dobra, e, ale ja je odłożę i zaczynamy. Momencik. No dobra. Zacznijmy tą opowieść, snucie, et cetera. Prawdopodobnie aparat się wyłączy, więc e, będę się streszczał, chociażby trochę. Dobra? Okej? No to zostawcie tę, tą łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście oczywiście nie przegapili tego, co będzie się działo. Więc usiądźcie sobie wygodnie, jak już zestawiliście. Zostawiam wam chwilkę na tą subskrypcję. Raz, dwa, no, proszę. No dobra. Skoro tak nalegacie, zacznij, zaczynamy. Popcornik, herbatka, kawka, czy też co innego. I działamy, nie? Ale oczywiście możecie zamówić do mnie Glovo i ja chętnie też to wezmę. A co wy? Byle nie wegańskie. No oczywiście nie mówię, że nie mam nic przeciwko tego. Absolutnie, nie? Warzywa, czy wszystko jest git. Ochrona planety jak najbardziej tak. No dobrze. Gotowi? Zaczynajmy. Moja przygoda z fotografią zaczyna się już w życiu mojej mamy. Tak, to piękne, cudowne. Wyssałem właściwie odczynniki z mlekiem matki. I od tego byśmy powinniśmy zacząć i skończyć. <laughs> No dobra. Moja mama też była fotografem, uwielbiała, z moim ojcem też się zajmowali fotografią i robili to dobrze. Chociaż nieprofesjonalnie, nie robili tego komercyjnie jak gdyby, ale jednak. Mój ojciec kochał się w sesjach plenerowych, portretach i w ogóle e, na moim punkcie oszalał. Ale to były lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte właściwie. Jeszcze wcześniej, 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 wcześniej. Jak zaczniecie ziewać, to przepraszam. No dobra. Więc e, spotkali się, zrobili mnie, no i taki facet jak ja powstał. Marcinek mam na imię.
Bąkowicz, no niestety po ojcu, ale niestety ja jestem bardzo szczęśliwy, że mo- mogę nosić takie miano. Nie Bąkowski, nie inny, tylko Bąkowicz. I nie Marek, i nie Paweł, nie tego, Marcin. M B Fotografii. Jeśli ktoś nie widzi, to tu mam na koszulce, byście się nie pomylili. Więc taki Marcinek sobie powstał. Ostatnio nawet też w telewizji o Marcinku mówili. Dosyć, dosyć popularne i niepopularne imię. Jak kto, kto wie, kto zna, kto lubi, kto ma dzieci, to możecie mnie nazwać też słow, e, imieniem Marcin. Będzie mi miło. Dobra. Moja mateczka bardzo lubiła fotografię i postanowiła, wzięła sobie za cel mnie nauczyć. No i jej się udało. Do tej pory przez tyle lat, a mam ponad trzydzieści, no tak. Niektórzy powiedzą, że jestem stary. I mówią do mnie stary. Albo mówią do mnie wujku, albo mówią tego. Trzeba się przyzwyczaić. Więc e, pomińmy kwestię już wieku, bo wieki, historia to właśnie archeologia piękna, którą stworzyłem, właściwie nie stworzyłem, tylko nazwałem się tak, bo lubię historię i odkrywanie piękna, które jest e, w was. Tak, cudownie, nie? Myślę, że tak. Więc e, skróćmy tą opowieść, bo jest tak długa i gruba jak ja kiedyś sto osiemdziesiąt kilometrów, przepraszam, kilogramów temu, kiedy byłem już taki grubiutki, pulchniutki, cudowny, cudownie zaokrąglony, ale już teraz nie jestem aż tak. I troszkę mi się zrzuciło, jak prawdopodobnie stówę, ale to wiecie, kwestia dnia, dwóch, trzech, miesiąca, miesiąca, roku, kiedy będziemy zamknięci. Nie będzie co jeść, bądź też będzie co jeść, a to wiadomo jak to jest. Tym bardziej w, tym, w tych czasach. Dobra, prawdopodobnie już wszystko chcecie wiedzieć, czym się, czym się jaram. No dobra, to wam powiem. Ale będziecie, ale zostawicie to też dla siebie? No dobra, nie. <laughs> Kocham emocje na zdjęciach. Wykonuję różne zdjęcia i tak naprawdę zakres wszystkiego możecie znaleźć na stronie, którą będziecie, dostaniecie w opisie tego filmu. Jeśli go obejrzycie do samego końca. A pewnie zrobicie to. Może, nie wiem. Chociaż jedna osoba. Będzie sukces. Będą mnie gadać, mówić, zapraszać. No dobra, zejdźmy na ziemię. <laughs> Więc co? Zostałem fotografem i jestem nim do dzisiejszego dnia. E, czym się zajmuje tak naprawdę facet, który się śmie, o, ośmiela w ogóle mówić, że jest fotografem? Dlaczego w ogóle używam słowa fotograf, a nie facet zajmujący się, lubiący, bo to wszystko jest w jednym. Tak naprawdę fotograf to człowiek, który zajmuje się dzień w dzień tą fotografią. Ten, czyli, czyli ja. To jest jak gdyby moja marihuana. To jest jak Romeo i Julia. Tak? To jest piękna historia wielu zwycięstw i mnóstwa porażek. Bo nie sądźcie, że by być na tym etapie, którym ja obecnie jestem, trzeba zrobić, trzeba przeklikać kilka, kilka klatek. Tak, jestem fotograferem! Wpisać sobie fotografer i brać za to kasę. No sorry, ale nie. Trzeba naprawdę mieć umiejętności, podejście, no i parę innych rzeczy. No i jeszcze ten parasol, <laughs> który uwielbiam swoją drogą, <laughs> tak naprawdę. Ale wróćmy tak naprawdę troszkę przez śmiech, przez łzy i tak duże łzy, krokodyle łzy, krokodylami łzy, łzy, wróć. Więc e, tak naprawdę fotografią zajmuję się bardzo długo i już nawet nie liczę godzin i lat, nie licząc wszystkiego i tych poetyckich i mniej poetyckich rzeczy, więc przeszedłem naprawdę swoją drogę fotograficzną bardzo długą. I teraz powiem wam tak, czym się, czym się jaram. <laughs> Jarają mnie przede wszystkim ludzie. Wy mnie jaracie. I tak naprawdę to jest sensem mojego istnienia. Odkrywanie właśnie piękna, które jest ukryte w was. Ja to nazywam pierwiastkiem piękna. I <clears throat> mam czelność. Tak, mam czelność nazywać się odkrywcą, więc staram się odkrywać i być tym poszukiwaczem tego szlachetnego pierwiastka, który w was tkwi, jak to ładnie jest powiedziane. Więc e, jeśli ty, drogi widzu, widzko, kochani, jeśli wyczujecie w sobie albo nie czujecie, to jest już trudniejsza kwestia, ale chcecie odkryć w sobie pierwiastek, który jest na pewno, ale na stówę w was, no to musicie się do mnie zgłosić Przez formularz kontaktowy na stronie, bądź też tutaj zostawić ślad po sobie, przede wszystkim subskryb- subskrybować i odkrywać w sobie pierwiastek piękna. Jeśli już odkryłeś i wiesz, że jesteś piękny, zarąbiście. Cudownie. Rewelacja! I tutaj powinny być fanfary. Zobaczymy. W postprodukcji pewnie się doda. Nie wiem. Zobaczę. Ale moją, moją wybitną cechą, można powiedzieć, że wybitną cechą jest to, że podchodzę bardzo indywidualnie do was, do ciebie. Mon chéri. Kochany, traktuję was tak, jakbym sam chciał być traktowany przez was. Więc indywidualność i tak, tak naprawdę odkrywanie, posiedzenie przed tą kawą, przed tą sesją. Nie lubię słowa sesja, nie wiem czemu, bo wszyscy używają go bardzo nagminnie i może to jest błąd. Także przed naszą przygodą warto usiąść i zaplanować coś. Więc chcesz zaplanować? Jesteś na to gotów? Czy gotowa? Na pewno. Więc co zrobić? Trzeba umówić się. Telefony w dłonie. Wykręcamy numer. I co? Umawiamy się. Umawiamy się, robimy o Instagram. Dobra. Wróćmy do rzeczywistości i umówcie się na własne sesje zdjęciowe. Przydługo, co? Ale chciałem być dokładny. <laughs> Więc jeśli się zastanawiasz jeszcze, to tego nie rób. Po prostu napisz, umów się i zacznij odkrywać ze mną, tworzyć ze mną swoją historię, bo historia jest przepiękna. O mnie już wiesz trochę więcej, a jeśli chcesz wiedzieć więcej, no to się dowiesz, jak się umówisz. Więc nie czekaj i zobaczymy się następnym razem. Cześć!